Przyjechałam już do miejsca, gdzie mieszka Jurek. Cześć, Jurek.
Cześć.
Właśnie idziemy do Jurka pokoju na kawkę i porozmawiamy sobie, zobaczymy, jak to wszystko wygląda.
Na kawkę? Na razie?
Wodzu, prowadź. Idziemy schodami na górę do pokoju Jurka.
No sorki, bo nie zdążymy kupować posieli od razu.
Nie szkodzi. Nie szkodzi. Tak właśnie wygląda pokój Jurka.
Hmm.
To jest te kilka metrów kwadratowych, na których od ponad roku już się gnieździ, tak?
No nie, przerzucali mnie trzy razy. Tam, jeszcze tam, jeszcze gorzej miałem. U góry, bo po tych schodach coś widziałem, tych, tych yy, robotniczych. No coś tam na budowach tutaj, nie?
No widziałam.
No i ja to wszystko sobie musiałem załatwiać sam. No, no słynne, kochane zdjęcie. A jeszcze i, i tak, i taka się będzie jeszcze, jeszcze będzie drugie zdjęcie.
Tak. Jakie?
Jakby po operacji ręki.
A no właśnie.
No.
No, zobaczymy.
Bo to dopiero trzynastego grudnia decyzja zapadnie, nie?
Mhm.
No.
Także tak to wygląda. Pierwszy numer budowlańca.
A to nowa gazetka?
Tak.
No super, kurde, <laughs> normalnie. Ej. Później sobie poczytam.
Dobrze, napijemy się kawki i zaraz będziemy rozmawiać.
Kawki już nastawiam, nastawiam wodę. Żeby sobie zrobić kawę, herbatę, to muszę pięć butelek wody sobie przynieść do pokoju, bo tak to bym musiał co chwilę schodzić do kuchni.
Po wodę z kranu?
Po wodę z kranu, żeby sobie kawę albo herbatę zrobić.
Ale możecie tutaj pić wodę z kranu, jest pitna.
Tak, tu jest, jest ponoć dobra, nie?
Okej.
No jak nie, to nagraj to. A jak nie, to robię z tego wody. Herbatę albo kawę.
Czyli kupujesz sobie wodę.
Kupię, tak, kupuję.
A czym y, jeździsz po tą wodę?
No tylko albo trafikiem, co no przecież nie raz zamówiłem, nie?
Mm.
No i dzisiaj mi się udało jechać, ale to tak szybko, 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 szybko i tak bym musiał jechać, bo są promocje przedświąteczne, żeby sobie kupić coś yy, normalnego do jedzenia, bo tam, wiesz, oni to tak wszystko liczą. Szybko, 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 ty masz czas, my nie, bo i tak dalej. No.
Ale z kim ci się udało pojechać? Koledzy cię zawieźli?
Tak, koledzy, tu, stąd. Dacią.
To dobrze. Dobrze, że się udało.
No ale jeszcze raz, i, ale w sumie to jeszcze raz bym musiał jechać.
Dlaczego?
No bo nie kupiłem tego, bo to wiesz, szybko, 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 ja tylko obleciałem tyle, żeby sobie wodę kupić, a nie kupiłem smarowania, aha, i chleb sobie kupiłem. I, czekaj, chleb, smarowania nie kupiłem, yy, aha, yy, wodę sobie kupiłem, chleb sobie kupiłem.
Mhm.
I jajka sobie kupiłem. O, i zostało. Wszystko już na końcówce.
Perfumy.
No. I to nie byle jakie, bo to i Giordani, i Van, Vantury, i...
No, elegancki.
No, i... Ale żebym otwarł nowy. Patrz.
Aha.
No to jest, już ci pokażę, patrz. Ale o to dbam, bo o higienę trzeba dbać, nie?
No właśnie.
Glacier to jest, nie?
Aha.
No oczywiście, yy, ale to wszystko w Polsce. Giordani pod pachy.
Mhm. To jeszcze masz wszystko z Polski.
To wszystko jest z Polski. Wszystko jest z Polski.
Mhm.
Nivea z Polski. Yy, to jest na czterdzieści osiem godzin. Nivea Men na siedemdziesiąt dwie godziny.
O, to się nie trzeba myć siedemdziesiąt dwie godziny. <laughs>
Nie, no to jest dopiero po, to jest dopiero po myciu. <laughs> No i to już mi się też kończy, nie?
Mhm.
Biały fa. No jest super.
Woda się gotuje? Jeszcze nie.
Jeszcze nie, o.
To wolno się gotuje. Już jakieś, już chyba się z dziesięć minut gotuje, nie?
No. No nie, może wiesz, do, na pełny ten. No nie, no chciałem sobie kupić czajnik bezprzewodowy, nie? Ale z czego nam wziąłeś, jak ja potrafiłem mieć, ile mi, jak ci dzwoniłem, czterdzieści koron do końca miesiąca na dwa tygodnie. No takie sytuacje mam, no co mi zostało?
Zostało ci.
No to tylko tyle, co chleb se kupiłem, nie?
No.
No. Ale dzisiaj żadnego potwierdzenia, że jakąś, kurde, ten, jakąś, wiesz, coś mi nadpłaciłem, nic, ani na e-boxie, na niczym tym, ani na mojej, wiesz, na moim banku, nic nie mam, żeby jakieś pieniądze mi przyszły.
Ale to sprawdziłeś konto dzisiaj?
No dzisiaj sprawdzałem rano, pięć tysięcy osiemset czterdzieści koron.
No i co tam było? I nie wiesz skąd?
No nie wiem skąd.
Nie sprawdzałeś skąd?
No, sprawdzałem na e-boxie, sprawdzałem.
Może Mikołaj do ciebie przyszedł po prostu. Może to jest magia świąt.
Ja w Mikołaja nie wierzę, wiesz.
Może trzeba uwierzyć.
<laughs> dziesiąta dziewięćdziesiąt siedem.
Jurek, to ci powiem skąd masz to zasilenie przelewu.
Skąd? No nie śmiej się ze mnie, nie rób.
<laughs> No nie śmieję się. Po prostu y, dobrzy ludzie, którzy y, przeczytali twoją historię i się zainteresowali tobą, postanowili ci trochę pomóc przed świętami.
A ja głupi szukam, ja głupi, jak idiota. Chyba, jak to się mówi, karma wraca. Bo ja kiedyś dużo ludziom pomogłem i to dzieciom malutkim. czterdzieści osiem krwi oddałem, no to mam dwa ordery uśmiechu. I, podziękowa i podziękowania od matek.
A wiesz, a ja mam rodzinę Świadków Jehowy. Żona była Świadkiem Jehowy, teście. Czemu? A wiesz, oni krwi nie oddają i nie mogą przyjąć, nie? Ale jak y, Agnieszka się rodziła, moja córka, to nawet do dzisiaj rodzice od niej nie wiedzą, że ona krew musi, bo miała transfuzję, nie? Bo silny krwotok miała. Że w ogóle nikt mi nie pomógł, no. Tylko tyle mogę powiedzieć. Jedynie ty, Kasiu, i... No i pani Irenka. Bo powiem ci, że dużo też mi pomogła.
Pani Irenka z komuny.
Z Jobcenter.
Faksę. Z Job Center.
Tak. Irene Hansen.
Mhm.
Widzisz, jak już ładnie mówię.
Tak.
<laughs>
Ale widzisz, teraz y, bałeś się, żeby twojej historii nie udostępniać wśród Polaków. Ja przyznam Ci się, że pozwoliłam sobie tylko w takiej mojej prywatnej grupce, gdzie są naprawdę super dziewczyny, udostępnić Twoją historię i już dzisiaj rano zobaczyłeś, jaki jest odzew.
Mhm. No i mówię ci, że w szoku, bo wczoraj jeszcze sprawdzałem wieczorem, nie? Ja mówię, no skąd te pieniądze? I szukam, wiesz, na e-boxa wchodzę, na... Wszędzie, wszędzie go no. Mówię, czyżby mi jakieś pieniądze zwrócili? Ja go to nie, bo przecież to, jeżeli faks komuna by mi zwróciła pieniądze, tą resztę, to ja dostaję najpierw powiadomienie.
Mhm.
Jak mam to zrobić, no? Na razie mogę tylko podziękować, no a później to jak już się wszystko unormuje, zobaczymy, że trzynastego grudnia co z tą ręką będzie, nie?
Mhm. A co, powiedz, co się dzieje z Twoją ręką?
No boli coraz bardziej, no ale na trzynastego grudnia mam yy, wizytę dopiero i będziemy czekać na operację. No to będzie operacja. No, no a zobacz, patrz, to jest coraz gorzej. Ono mnie coraz bol- bardziej boli.
Mhm. To jest, zrobiła się taka cysta.
No coś takiego, ale oprócz tego jeszcze, wiesz, tu mnie wszystko aż, aż cierpnie mi ta ręka czasami aż od łokcia do czubków palców, no.
Mhm.
Także to za wesoło nie mam, nie?
Czy to też jest y, efekt wypadku?
Mi się wydaje, że to jest taki spóźniony efekt wypadku. No mieliśmy końc końcówkę dniówki, jak to się mówi, nie?
Mhm.
Przygotowane pole do betonu. No i wiadomo, brygadzista z kolegą sobie poszli, a no bo krótko tu robiłem w tej firmie i musieliśmy po prostu stal, która jest niepotrzebna, sprzątnąć i tak dalej.
Mhm.
Ja niosłem stal na prawym barku, nie powiem ile, no bo to wiadomo, że zaraz bym, se, bym się sam spalił, bo to nigdy chłop ten nie, nie niesie trzydzieści kilo. <laughs> No i szedłem, szedłem, niosłem tą stal i no wiadomo, tam też robią cieśle na budowie. No i ktoś mi krzyknął: Jurek, uważaj, bo masz kosz nad głową ze stalą. No po prostu odwróciłem głowę dołem do góry, zrobiłem krok do przodu i wpadłem w szczelinę między dwoma ścianami.
No wiadomo, stal mi spadła, bo jakoś się musiałem ratować, żeby twarzy nie uszkodzić, ani znów nosa nie połamać. No to prawa ręka mnie złapała, no i trochę bolało, no, ale najbardziej mnie kolano było, bolało. I co mnie najgorzej wkurzyło? W sobotę poszłem do roboty. Końcówka ten, żeśmy robili przepierzenie tak zwane, nie? W lewej ręce sobie kciuka uszkodziłem, krew mi leciała. Szukałem kogokolwiek z tej firmy, żeby to zgłosić i żeby dali mi opatrunek, bo nawet opatrunków nie było na budowie.
I znalazłeś kogoś w końcu?
Nie. Nikogo nie znalazłem. I dopiero w poniedziałek pojechałem do pracy już, ale już do pracy. Pojechałem autobusem, żeby mnie zawieźli do pracy.
Mhm.
No i tak stołem i stołem, noga opuchnięta, ciepło jak skurczybyk, nikt mi nawet wody nie dał. Drugi dzień stoję, stoję. Z innych firm to się, wiesz, tylko głowami kiwali. I dopiero jedenastego mnie zawieźli.
Kiedy to było, przypomnij?
Yy, września dwa tysiące dwudziestego. A zresztą ja mam papiery, dokumenty na to wszystko.
Oczywiście.
No.
I co się sta- i co było dalej, jak cię zawieźli?
No co, zawieźli, zawieźli. No ja akurat duńskiego, angielskiego nie znam, no to tyle co ten kierowniczek ze mną jechał, on sam się nie mógł dogadać. Takie mi ćwiczenia, tak mnie, tak mnie sprawdzali te kolano, że bardziej przyjechałem <laughs> obolały po tych badaniach, po tym wszystkim, niż przed tymi badaniami. A o, kule. Widzisz, te kule, nie?
Mhm. Mhm.
No nawet możesz ten, mogę pokazać, bo to wiesz, pamiętasz, co mi przyszła ta faktura taka czterysta osiemdziesiąt sześć koron, że muszę zapłacić?
Tak. Pamiętam.
No to jest kaucja za te kule.
Mhm. Mhm.
No i tu patrzę, zobaczę.
Ale cały czas je masz.
Cały czas je mam. I to jeszcze oprócz tego, że tego, to jeszcze mi dali dwie prawy.
Mhm.
No rączki, nie? To ja dopiero jedną musiałem przekręcać, a to wiesz, jak to jest niewygodnie, bo to się dłoń się nie trzymie.
No tak. I cały czas masz te dwie prawe?
Tak, no tylko, że tą normalnie, nie? O tak, widzisz, ona mi się układa, nie?
Mhm. Mhm.
A ta była tak samo jak ta, tylko z kolegą żeśmy ją troszeczkę przekręcili, po prostu, żeby, widzisz, żeby jakoś ręka mi się, ale to znów mi tu, widzisz.
Aha. Mhm. Mhm.
No.
No tak.
Ale mam te kule, widzisz. I to zobacz, nawet nie zniszczone, bo jak, kiedy ją chodzę?
Mhm.
Gdzie ją chodzić? Wszędzie muszę się poruszać na własny koszt. No jest ciężko, na pewno jest ciężko przede wszystkim. Za duży czynsz, nie ma jak córce pomóc, chociaż córka jest chora, nie ma jak pomóc. No zresztą jak pracowałem, to i dużo kasy, w ogóle rodzinie wysłałem du dużo kasy, nie? Bo jestem mało i on nie potrzebuje dużo. Bo córka No zachorowała. Chociaż yy, ma dobrą głowę tego, ale chodzi do psychologa, ciężkie pieniądze płaci za lekarstwa, a od y, pięciu czy sześciu miesięcy ZUS nawet jej jeszcze nie zapłacił za chorobę. No taka jest prawda.
Czyli ma taką samą sytuację, jak ty tutaj miałeś przez długi czas.
No,
A powiesz, dlaczego ty tutaj miałeś taką sytuację długi czas?
no bo, nie, bo w ogóle zakład pracy nie, zgło- nie zgłosił w ogóle mojego wypadku.
Jak to się mogło stać?
No, tak samo jak z, jak z dojazdem do szpitala. <laughs> Po prostu chcieli, żebym ją zrezygnował i sobie zjechał do Polski. I oni wówczas ręce mają czyściutkie i umywają ręce, no. Zjechałeś do Polski, czyli rezygnujesz z wszystkiego. A ja powiedziałem nie. Nie dam się zrobić za debila.
Nie dałeś się.
Nie. I powiedziałem, i się nie poddam już do końca.
Postawiłeś się pracodawcy.
No oczywiście.
I jaki był tego efekt?
No, że po prostu mi umowy nie... <laughs> umowy mi nie przedłużyli i muszę za mieszkanie płacić trzy i pół tysiąca koron.
A wcześniej ile płaciłeś?
Tysiąc koron. Czyli opłacę za trzy i pół osoby.
Dopóki pracowałeś. A od kiedy już nie pracujesz?
Dopóki, no. Yy, w marcu mi się skończyła umowa, znaczy kontrakt, nie? No ale do marca już kasę od nich nie dostawałem.
Dlaczego?
No bo nie było zgłoszone i dopiero do ubezpieczalni i dopiero jak się z, z tobą, Kasiu, skontaktowałem, żeśmy wszystko musieli, pamiętasz?
Do ubezpieczalni.
Wszystko od nowa, wszystko od nowa pisać, pisać, jak to się stało, tego.
Pamiętam.
To później dopiero yy, po paru dniach yy, zadzwoniła, nie wiem, czy to była kierowniczka tego, ja jej mam przypomnieć, jak to się stało.
Zapomnieli.
No. No i tak robią, zapominają i koniec. No ale dobrze, że jestem cierpliwy.
Czyli jak teraz twoja sytuacja wygląda?
No, w tym momencie ci powiem, jak na razie tragicznie.
To znaczy?
Chciałbym się stąd wyprowadzić. Nie płacić.
A masz taką szansę?
No ale ktoś mi musi pomóc, ja też nie mogę. No, niby jestem na tym bowling tego, ale to są takie możliwości, wiesz, że... Też nie chciałbym się w ogóle wyprowadzać z Haslev, nie?
Dlaczego?
Bo no jestem w takim zdrowiu teraz, że ja nie muszę się w ogóle na, bu- na budowę będę nadawał. To mi musi lekarz dać decyzję. Muszą być osobne badania, a jako zbrojarz to niestety muszę ciężko pracować. Tak szczerze, troszeczkę się do Haslev przyzwyczaiłem. Ja to mam tak, ja to mam lekarza. Ja to mam szkołę. Chciałbym,
Dużo by ci to pomogło, gdybyś znalazł tańsze mieszkanie?
no najlepiej mi pasowało jakieś komunalne. Już nie musi być duże, wystarczy mi jeden pokój, no gdzieś ugotować, no i przede wszystkim wyprać.
I się wykąpać.
Jak myślisz, kiedy pojedziesz do Polski zobaczyć się z rodziną?
Nie wiem, teraz to sam nie wiem, bo dopiero oła, trzynastego grudnia mam wizytę u, z ręką, nie? W Kyju. Teraz nie wiem, kiedy dostanę termin na operację. Trzecia sprawa jest taka. Jest coraz gorzej i nie wiadomo, czy znów nie będzie lockdownu.
To znaczy, że święta spędzisz tutaj sam?
Tak, sam. Święta, Sylwestra, Nowy Rok, wszystko sam.
Nie, nie ma szans, żeby twoja rodzina do ciebie przyjechała na święta?
No gdzie to przyjedzie?
Jakie jest twoje największe marzenie teraz?
Wyzdrowieć. Wyzdrowieć i wrócić do byle jakiej roboty, żeby zapewnić dzie- dziecku byt. Bo ona też jest chora. Ja swój ból przeszedłem.
Tęsknisz za rodziną.
Już się nawet kłócę przez ten powód. Już mnie to wszystko drażni, wiesz.
Schodzimy ze schodów
Do łazienki i do, i do ubikacji.
do, do łazienek. Tu są ubikacje. Tu, tu jest,
Tu jest pralnia.
tu jest pralnia wspólna, a tu są prysznice.
Tak, tak wygląda.
Tak to wygląda.
Wejść te ściany, zdjęcie pokażę. Ściany i ten sufit.
Tak to wygląda.
I środki czystości na cały, na cały ten ośrodek.
Środki czystości na cały ośrodek. Mhm. Zobaczymy jeszcze kuchnię.
No, to, no, no. I to jest, i to jest moja trasa do kuchni.
Idziemy teraz trasą Jurka do kuchni. Plecak sobie zapnij.
No, on jest otwarty, bo on jest pusty. Ale już tak wygląda.
Teraz znowu mamy kolejne schody. Tu jest taki trochę labirynt. Jesteśmy w kuchni.
I tak wygląda kuchnia. Na tyle osób te piecyki praktycznie nie działają.
To jest jedyna kuchnia na wszystkich mieszkańców?
Tak, na wszystkich mieszkańców.
Mhm.
Tu są mikrowele, czyli mikrofalówki, ale tu nikt nie przychodzi, bo każdy ma w pokoju oprócz mnie.
Znowu po schodach do góry.
Czyli jeszcze tu może nagrać? Czyli jakby nie patrzeć, czy z jednej strony, czy z drugiej strony, do ubikacji, do kuchni, wszędzie muszę chodzić po schodach z tą nogą.
Mhm.
Ups.
I znowu schodzimy po schodach.
A, a do miasta, a do miasta siedem i pół kilometra. <laughs>
No właśnie, do miasta siedem i pół kilometra w jedną stronę.
W jedną, w jedną stronę.
Dobrze. Jedziemy teraz do sklepu. A jak masz wizytę do szpitala, w szpitalu, to jesteś tam wożony?
Nie, muszę płacić sam.
I jak tam dojeżdżasz do szpitala?
Yy, najpierw Flextrafikiem na dworzec, później pociągiem do Køge, z Køge na, dobrze to mówię, Elby, nie?
Tak.
Yy, I później jeszcze autobusem.
No i jak ty sobie radzisz? Ktoś z tobą jedzie?
Nie, sam sobie jadę, kupuję bilet w automacie, wiadomo, nie?
Mhm.
A jak nie dam sobie rady, to po prostu poproszę kogoś, jeżeli ktoś koło mnie stoi, nie? No powiem mu po prostu Køge, a to jest, to, to są strefy, nie?
Mhm.
No i on mi wystuko, wystuko, ja wówczas wkładam kartę bankomatową, nie?
Mhm.
I kasuje mi.
A skąd wiesz, gdzie, gdzie masz wsiąść, gdzie masz wysiąść, jak masz trafić w dane miejsce?
A no, no od tego to mi dużo Kasia Szczygieł pomagał, no i, i, i od tego jest G P S, no i troszeczkę głowy, a że już troszeczkę znam tych tras, nie?
Mhm.
Bo ja jestem taki człowiek, że ja raz zobaczę i mam bardzo dobrą pamięć yy, wzrokową. Także w pewnym momencie ja wiem, że mam wysiąść, mam takie pewne punkty obserwacyjne, nie? Że jak już widzę ten moment, to wiem, że się mam zbierać z pociągu i przejść na inny peron, jak już wysiądę, nie?
Mhm. Mhm.
Przystanki już też znam.